Aloha dziki, dzisiaj wjeżdżamy do Was z nowościami, a nowości będą się działy szczególnie w biegu Family Dzik, czyli w biegu, który jest na dystansie
4 km, gdzie biorą udział rodzice z dziećmi. Celem tego biegu jest zintegrowanie się oraz wspólna zabawa i budowanie więzi.
No i tak, przede wszystkim zupełna nowość, którą przekazali nam rodzice, czyli ten bieg będzie od tej pory obowiązywał dla dzieci w wieku od 5 lat. Wiele rodziców przekazywało nam informację, że dzieci są w stanie biegać, są w stanie przejść ten dystans, jakby traktują go jako zabawę. No i nie ma takiego parcia, ostrego ciśnienia na wynik, bo jest to wspólny czas, który spędzacie razem i wspólnie pokonujecie przeszkody. W związku z tym ten dystans i dzieci wprowadzamy globalnie, wiekowo na całego Hunt Runa, na wszystkie nasze wydarzenia.
Czyli co, jeżeli tak naprawdę jesteś rodzicem i masz dwójkę dzieci, albo opiekunem i masz dwójkę dzieciaków, z którymi chciałbyś pobiec, to możecie. Cała idea polega na tym, że wtedy płacicie za dwie osoby, jedną macie gratis, więc jest to fajna okazja, żeby się właśnie zintegrować, poczuć więzi, móc się sprawdzić wspólnie na dystansie tych 4 km i tak naprawdę pokazać światu, że jako rodzina jesteście silni i możecie zdobywać świat.
Tak, a dodatkowym plusem będzie to, że właśnie medale z Dziczka oraz z Family Dzik mają ten sam kontur, czyli te medale łączą się one w całość. No i tu w przypadku, nawet jeśli startujecie w Family Dziku w 3 osoby, no to te 3 medale łączą się w całość. Jeśli też Was będzie mniej, no to dziecko może pobiec dziczka na 1 kilometr i ten medal również łączy się w całość, więc macie wspólne trofeum. Taką pamiątkę po wspólnej przygodzie, którą przeżyliście razem, czyli coś niestandardowego, co
Tak. Plan jest taki, że biegniecie, oprawiacie to sobie w ramkę, wieszacie na ścianie, przychodzą goście, sąsiedzi, czy to tam jeszcze inny, pyta się, co to jest, a wy im wtedy opowiadacie piękną historię, jak to razem rozwaliliście.
biegliście przez błota, przeszkody i pokonaliście wspólnie trasę. Także jeśli chodzi o taki news, to na dzisiaj tyle. Dziękujemy, zapraszamy całe rodziny, opiekunów, dzieci. Podawajcie wiadomość swoim znajomym lub osobom, które chętnie by mogły z tego skorzystać, a nie wiedzą, nie znają jeszcze Hunt Runa i szukają przygód i nie są zamuleni. Także zapraszamy. No i co? Do zobaczenia na naszych wydarzeniach
W Białce lub w Kielcach, na których będzie Family Dzik,
i wbijajcie na stronę www.huntrun.pl.
gdzie można się zapisać.
Do zobaczenia i aloha dziki!
Aloha dziki!
Jak za 20 lat moje dzieci zobaczą ten filmik, to przynajmniej niech wiedzą, że tato to nie był jakiś wapniak.